Witam wszystkich. W dzisiejszym filmie będzie przestrojenie tunera bodajże z Eltry T osiemdziesiąt dziesięć. Wygląda przedni panel troszeczkę po przejściach. Nie wiem, czy był jakoś podwójnie malowany. Tutaj ma na pewno wytarte wszystkie napisy, jakie się dały, czyli przełącznik zakresu fal. Tu pewnie były tak, że było długie i U K F, i przełącznik pierwszy, drugi i trzeci programatora. Tu są jeszcze strojki, których, których chyba w sumie na, na, nawet pewnie nie ma. Tu jest do automatycznej regulacji częstotliwości. O dziwo działa. Tu jest do wyciszania. I tu jest na mono stereo przełącznik. Tutaj jest do wyszukiwania strojenia. No i oczywiście włącznik. Z rzeczy, które tutaj można zauważyć, to jest to, że nie ma on obudowy. Doszedł w, w, ta, w takim stanie, więc spróbujemy go przestroić. Pierwsze co, to włączę sobie pomiarówkę i ten, i dam jej czas, aby się y, nagrzała i, i ustabilizowała. Dla K dziewięć siedem według instrukcji serwisowej jest to bodajże piętnaście minut. Patrząc sobie na instrukcję obsługi serwisu, widzimy tutaj warunki odniesienia, temperatura otoczenia musi być taka, wilgotność taka, ciśnienie takie, warunki zasilania takie i czas wstępnego wygrzewania wynosi piętnaście minut, czyli musimy mu dać piętnaście minut. Póki co mamy tutaj schemat generalnie naszego tunera i objaśnię mniej więcej co i jak. Tutaj wygląda tak mniej więcej rzut z góry na głowicę. I tutaj mamy tak, L trzysta jeden to jest cewka obwodów wejściowych, to jest trymer sprzężony z tą cewką, to jest kondensator, który musimy usunąć. Później tu jest kolejny stopień filtra. Tutaj jest kondensator, który, który musimy usunąć i regulować tym, tą cewką i tym trymerem. Dalej tutaj już jest heterodyna. To jest bodajże cewka heterodyny. Jeszcze będę sobie musiał zobaczyć schemat. A to jest do niej trymer i tutaj musimy jeszcze usunąć tą pojemność. I generalnie wygląda to w ten sposób. Tu są amplitunery, tak, tak. I tutaj mamy tak, heterodyna na tranzystorze, tak. Tu musimy usunąć te właśnie. Tu musimy właśnie usunąć te elementy jak przestrojenie. Przed przestrojeniem należy zobaczyć e, sprawdzenie działania na starym paśmie, wyłączyć e, urządzenie odłączyć od sieci po zdjęciu górnej pokrywy, ściągnięciu gałek i zdjęciu płyty czołowej uzyska się dostęp do płytki tunera i głowicy. Płytka jest e, umieszczona jest na ramce zamocowanej od strony płyty czołowej dwoma wkrętami. Przed przestrojeniem należy sprawdzić dotychczasowe napięcie przestrajania.
W pobliżu do, do ścieżki łączącej rezystory takie w pobliżu cewki L trzysta cztery. Napięcie powinno tutaj wynosić takie. Ustawić konserwator w położeniu C max i wartość przestrojenia, ustawić kondensator w C min i napięcie tak. W kilkakrotnym powtórzeniu tak. Trzech stacji L czterysta cztery. OK. I tu musimy tak. Na ekranie skorygować zestrojenie. OK. To wygląda tak ten układ. I to jest układ strony wzmacniacza P C i P C i demodulatora. I tu jest już dla T dziewięćdziesiąt dziesięć. Ok, czyli pierwsze co musimy zrobić to odłączyć urządzenie od sieci, jest odłączone. Po ściągnięciu górnej pokrywy to mam już od razu ściągniętą. Ściągnięciu gałek, czyli musimy ściągnąć gałki. Mamy jedną, już jest tutaj położona. I, płyt, i jeszcze zdjęciu płyty czołowej. Płyta czołowa to będzie tutaj ten wkręt mocujący, tutaj wkręt mocujący i od spodu jeszcze. Po zdjęciu panelu widzę tutaj strasznie niechlujnie jakimś klejem, chyba nawet na, na, na ciepło, tudzież bardziej jakimś takim uniwersalnym podklejone wlepki. Najlepiej byłoby to wszystko postarać się oderwać, oczyścić ten stary klej i przykleić to na takim kleju jak powinno. Żółty kolor może mylić, może się wydawać, że to się robi butaprenem, natomiast to jest klej introligatorski C R. Chociaż może pewnie kiedyś używali też butaprenu tutaj. Wie, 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 wiele właśnie osób myli kolor. Tak więc tyle, tyle z tym panelem. No jest, jest w stanie, w jakim jest. Troszeczkę można by powiedzieć wyjechanym. Troszeczkę bardzo wyjechanym. Teraz tak, zostaje nam, to sobie dam panel gdzieś obok i zostaje nam teraz odkręcenie pozostałych dwóch śrub. Nie musimy ich w całości odkręcać. To będzie ta śruba tutaj i ta śruba tutaj za, yy, za, za tym walcem. Tutaj będzie właśnie ta śruba. I wtedy uniesie nam się to do góry i możemy sobie zablokować pionowo płytkę. Następnie chciałbym zauważyć również coś takie ciekawe połączenie masa, że tuner jest dość wybrakowany, bo nie ma tutaj, yy, powinien być taki kątownik i od tego plastik, w, w plastikowej obudowie pręt ferrytowy. I tutaj powinien, powinny wchodzić przewody i wchodzić na obwody wejściowe do E M U, czyli tutaj. A tak, a tak nie jest. Więc generalnie tak. Tutaj też nie mamy ekranu yy, do głowicy. Zwykle było tak, że tutaj była po prostu metalowa puszka, którą trzeba było poodginać nóżki ekranu z drugiej strony i wyjąć. Tutaj widzimy bardzo dobrze nasz, yy, nasz yy, właśnie tuner i o dziwo widzę, że te wszystkie kondensatory, które miały być usunięte, czyli ten, ten oraz ten, są już y, usunięte, więc y, szczerze nie wiem, nie wiem, y, czy tutaj już ktoś w cudzysłowie grzebał. Będę, będę musiał to zobaczyć, czy, czy może ten tuner już po prostu ma to pasmo, czy coś innego y, z, z nim się nie, z nim się nie stało, bo teoretycznie objawy są takie, y, mówi mi kolega, żeby go po prostu przestroić, więc szczerze nie wiem. Otworzę go i zobaczę, co z nim będzie. To fajny, ten właśnie fajny układ T C A cztery cztery zero N. I tutaj mamy U L A szesnaście dwadzieścia jeden. O tutaj. I tutaj mamy A dwa pięć pięć D. I to jeszcze mamy A dwa siedem siedem D. Więc tak to wygląda. Całkiem prosty, fajny tuner. Troszeczkę y, ciężko chodzi y, tutaj strojenie. Y, taką ciekawą praktyką jest psiknięcie tutaj troszeczkę W D czterdzieści i to nie, nie, nieco polepsza. Można też troszeczkę smaru silikonowego albo, albo czegokolwiek, żeby troszeczkę lżej to chodziło. Więc, więc, to, więc to też uczynię. Tutaj jest w sumie stroik, który o dziwo działa. Fajnie. Ale powinno być podklejone. Tutaj widocznie już ktoś próbował kleić, więc trzeba będzie zedrzeć tą część kleju starą i po prostu wkleić na, na nowo te stroiki. No, to już nie działa. Dobra. Powinno się to nieco wypychać. Czy jednak troszeczkę działa. Powinno się to po prostu wyciągać, tak minimalnie, gdzieś mniej więcej do tej granicy. Kręcić sobie i potem sobie z powrotem wepchnąć, więc no, ale tutaj to jednak nie działa. Zobaczymy sobie tak, bezpieczniki, czy są, czy są wszystkie, czy są sprawne i, i ten, i przystąpię do przestrojenia. Więc generalnie działa. Regulowałem mu jeszcze tam dziewiętnaście kiloherców. Ten sygnał, który jest na, jest tym sygnałem, sygnałem pilota w dekoderze stereo, ponieważ tam się trochę rozjechał. I jest już generalnie ok, ustawiony ma wskaźnik siły sygnału, ustawiony ma w sumie wszystko, co miał mieć. Czyli generalnie można powiedzieć misja powiedziona. Oczywiście z użyciem K dziewięć trzy siedem.
No i w sumie miernika. Jeszcze w sumie z ciekawości puści, puściłbym, włączyłbym sobie tego K dziewięć siedem, potem sobie go jeszcze nagrzeję. Zobaczę z ciekawości, jak się ma, podepnę sobie ten tuner pod komputer. Zobaczę sobie z ciekawości, jakie to ma parametry.